Wyobraźcie sobie, że w wieku kilku lat wyjechaliście z rodzicami do Stanów Zjednoczonych. Z dzieciństwa niewiele pamiętacie, no właściwie jest to rodzina, głównie dziadkowie, z którymi spędzaliście wakacje. Z rodziną nadal macie dobry kontakt, głównie jest to babcia, dzwonicie do siebie, kontaktujecie się, ale niestety nie ma czasu, żeby odwiedzać się dość często, bo jednak Polska, Stany to kawał drogi. Nagle dowiadujecie się, że wasza babcia zachorowała na raka. Ona sama jeszcze o tym nic nie wie i wasza rodzina też nie planuje jej nic takiego powiedzieć. Lekarze dają babci co najwyżej kilka miesięcy życia, a w waszym rodzinnym mieście rodzina urządza wesele waszego kuzyna, żeby był to pretekst, żeby spotkać się z babcią, możliwe, że po raz ostatni. Rodzice mówią, żebyście zostali w domu, bo nie potraficie ukrywać emocji i moglibyście się wygadać, a nikt tego by nie chciał, zwłaszcza przy weselu. I cóż no, zostajecie w domu, w Stanach, czy pędzicie na łeb na szyję do babci? No właśnie. Billi, bohaterka Kłamstewka w reżyserii Lulu Wang, zdecydowała się wrócić do babci i jednak się z nią pożegnać. Recenzja jest bezspoilerowa, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu, co naprawdę polecam uczynić, nie musicie się bać, po prostu możecie posłuchać, co sądzę o tym filmie, a sądzę naprawdę dobrze. Posłuchajcie. Cóż, dawno na kanale nie było żadnej polecajki, miała być to seria, ale nie wyszło. Aczkolwiek niedługo wychodzi kolejny sezon serialu koreańskiego Kingdom, więc prawdopodobnie podzielę się z Wami opinią, bo skoro był pierwszy, to będzie i drugi. No ale nieważne. Jeżeli chodzi o filmy azjatyckie, to ostatnio na językach jest Parasite, głównie dlatego, że zdobył Oscara i no cóż, dlatego, że jest fantastycznym filmem, ale drugim godnym polecenia jest Kłamstewko, które po angielsku nazywa się Pożegnanie, po chińsku nazywa się Nie mówcie jej. No cóż, tłumaczenia tytułów filmów zawsze były dość ciekawe i nie inaczej jest w tym przypadku. W każdym razie, w zeszły czwartek miałem okazję wybrać się do kina właśnie na Kłamstewko. Niewiele słysząc o filmie wcześniej. Wiedziałem tylko, że opowiada historię chińskiej rodziny, że gra tam Akwafina i właściwie niewiele poza tym. I cóż, to co zobaczyłem przerosło moje najszczersze oczekiwania, bo spodziewałem się dość przaśnego humoru i całkiem płytkiego filmu, a okazało się, że film jest naprawdę fantastyczny. Zafundował mi emocjonalny roller coaster i cóż, no w jednym momencie śmiałem się, żeby chwilę później po prostu mieć gulę w gardle. Zacznijmy może od głównej bohaterki.
Jest to Billy, 30-letnia Chinka, właściwie to Amerykanka chińskiego pochodzenia, która stara się ułożyć sobie życie i chciałaby zostać muzykiem, ale niestety no, los rzuca jej kłody pod nogi, nie dostaje stypendium i w ogóle. Po drugiej stronie kuli ziemskiej jest jej babcia, z którą utrzymuje cały czas dobry kontakt, dzwonią do siebie i mają całkiem niezłe relacje. Babcia w ogóle w polskiej wersji przetłumaczona jest, albo właśnie nie przetłumaczona jest jako Nai Nai, a Nai Nai po chińsku znaczy babcia.
What's wrong, Dad? Please tell me.
Your nan is dying.
She doesn't know, so you can't say anything. The family thinks it's better not to tell her.
Why is that better?
Chinese people have saying, when people get cancer, they die.
W każdym razie Billy, kiedy dowiaduje się o stanie swojej babci, chce jej natychmiast powiedzieć, bo no, w amerykańskim społeczeństwie jest to dość normalne, a rodzice zakazują jej mówić. Co więcej, rodzice mówią, że nie powinna ona lecieć na wesele swojego kuzyna, bo mogłaby się wygadać. A wtedy babcia straciłaby chęć do życia i właściwie na ostatnie swoje chwile spędziłaby pewnie przykuta do łóżka bez żadnego uśmiechu na twarzy. Billy mimo wszystko leci do Chin, żeby spotkać się z babcią i postanawia jednak trzymać stronę rodziny, gryząc się ze sobą bardzo mocno.
We have to go to China.
Wedding is an excuse so everyone can see her.
He's my only cousin. Did you think I should be there?
You can't hide your emotions. If you go, Nana will find out right away.
比利呀，咋啦？咋不说话呢？
Tutaj zaczyna się właściwie prawdziwa akcja filmu, bo Billy leci do Chin i dzięki temu, że jest wychowana w Stanach Zjednoczonych, daje widzowi taki punkt zaczepienia, bo tak jakby ona nie czuje się już Chinką, a mimo wszystko jest Chinką, więc jej oczami możemy zobaczyć i pomyśleć, jak to by było właśnie w naszej sytuacji, więc cały czas bardzo mocno stara się zrozumieć, dlaczego jej rodzina nie chce powiedzieć babci o jej stanie i przeżywa po prostu wewnętrzną walkę na ten temat. Billy co prawda kilka razy próbuje przekonać swoją rodzinę do powiedzenia babci, ale bardzo szybko jest gaszona przez swoją babcię, ciocię, siostrę babci, przez swojego wuja, przez rodziców także. Wszyscy gryzą się ze sobą, nikomu nie jest lekko, ale uznają, że tak jest po prostu lepiej i łatwiej.
Głównie dla babci.
你觉得我们应该告诉奶奶吗？
太痛苦了吧！
如果她想说再见呢？
你告诉他就毁了他美好的心情，你说对吧？
搭到他的肩膀上。你说我都怀疑我又不在，他俩在卧室能干啥呀？
Dzięki temu, że Billi jest wychowana za granicą, my możemy patrzeć jej oczami na te Chiny, których ona właściwie nie zna, bo ona wyjechała z Chin przed 25 laty i kiedy wraca do Chin, oczywiście dowiadujemy się, że w międzyczasie bywała w Chinach, czy babcia była u niej, ale ona tak jakby odkrywa nowy świat. Niektóre sytuacje są dla niej zupełnie nowe i tak jak właśnie my, będąc w Chinach, możemy się poczuć, tak czuje się Billi. I nie zagłębiając się w spoilery, mogę tutaj wspomnieć na przykład o takiej sytuacji, że babcia pokazuje swojej wnuczce, w jaki sposób pozbyć się toksyn z organizmu za pomocą prostych ćwiczeń fizycznych. Chodzi tutaj o takie wymachiwanie rękami i wykrzykiwanie. Innych kwestii reżyserka nie wyjaśnia dosłownie, nie wkłada ich w usta bohaterów, ale pozwala nam się domyślić, o co chodzi. Jest taka piękna scena na cmentarzu, kiedy to rodzina Billi wyrusza, żeby odwiedzić po prostu grób dziadka. I wtedy możemy zobaczyć, że Chińczycy, upamiętniając swoich zmarłych, przynoszą im jedzenie, przynoszą im ulubione owoce, przynoszą im alkohol, a nawet papierosy. Co ciekawe, można też zobaczyć bardzo ciekawy zwyczaj, który ja sam bardzo lubię, palenia papierowych pieniędzy i innych rzeczy z papieru, które wtedy tak jakby przechodzą z naszego świata do świata zmarłych i dzięki temu na przykład jeżeli spalimy ciepłą kurtkę, wykonaną z papieru co prawda, dziadek w zaświatach będzie mógł sobie ją założyć, nie będzie mu zimno. Film jest naprawdę chiński do bólu i to w dobrym tego słowa znaczeniu. Niektóre sytuacje Billi rozumie, niektóre są dla niej zupełnie nowe i ich nie rozumie, ale nie musi ich zrozumieć. Dla nas jako sinologów czy osób zainteresowanych Chinami po prostu oglądanie tych smaczków, które przedstawia film, wywołuje ogromny uśmiech na twarzy i ja osobiście zatęskniłem za życiem w Chinach, za Chinami i naprawdę chciałbym wrócić. Niektóre sytuacje przedstawione są jak żywcem wyciągnięte z chińskich ulic. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że kiedy się uśmiechamy, czy nawet się śmiejemy, nie są to żarty wymuszone, nie są to żarty takie przeciągnięte, które się zarzyna po prostu przez trzy sceny. One najczęściej są trafione w punkt, wybrzmiewają I reżyserka przechodzi do kolejnej sceny. Drugą stroną medalu są właśnie te sytuacje, w których ściska nas po prostu tutaj, a gula staje w gardle, bo tak jak mówiłem we wstępie, jest to emocjonalny roller coaster i cóż, no, stosunek dramatu do komedii jest tutaj po prostu perfekcyjny i przez ani minutę tego filmu nie możemy się nudzić. Właściwie no, cały czas jest taka sinusoida.
因为你把生命看成是个体的，这正是西方和东方的文化差异问题。东方人是把生命看作是集体的家庭。
I want to believe that is a good thing.
因为生活呀，不光是你去做什么，更是你如何去做。
Całej rodzinie jest naprawdę bardzo ciężko z tym, że nie mogą powiedzieć babci, bo tak sobie ustalili. I tu nie chodzi tylko o główną bohaterkę, która tak jakby nie zdążyła doświadczyć takich sytuacji już w swoim otoczeniu czy w swoim życiu, ale także rodziców, bo kolejne sceny możemy zobaczyć, że nie tylko główna bohaterka gryzie się ze sobą, ale po prostu każdy przeżywa wewnętrzny dramat. Jedną z takich postaci jest właściwie Hao Hao, czyli kuzyn głównej bohaterki, grany zresztą przez Chen Hana. I jego tragizm polega na tym, że właściwie no, jego sytuacja, czyli ślub z Japonką Aiko, jest pretekstem do spotkania się z całą rodziną, albo spotkania całej rodziny z babcią, a on tak jakby no, musi udawać, że jest super szczęśliwy na ślubie, kiedy wewnętrznie rozrywają go emocje i to po prostu widać. Na dodatek chłopak wyjechał do Japonii tak jak Billi do Stanów, bardzo wcześnie, tyle że rodzice nie rozmawiali z nim po chińsku, więc on już właściwie języka chińskiego zapomniał i nawet nie może się dogadać ze swoją ukochaną babcią. Gra aktorska wszystkich aktorów stoi na wysokim poziomie. No nie muszę tutaj mówić właśnie o Awkwafinie, która zdobyła Złotego Globa, ale myślę, że na ogromne brawa zasługuje aktorka grająca babcię, czyli Zhao Shuzhen, bo kiedy oglądamy właściwie to, co robi z tą rolą, Od razu udaje nam się polubić tę babcię i tak jakby no, ze wszystkimi bohaterami czujemy ten ból, to, że ona za chwilkę ma umrzeć, a nie możemy jej o tym powiedzieć, bo to jest po prostu jedna z najbardziej słodkich babci na świecie. Jest taka bardzo babciowa, no potrafi we wnuczkę czy we wnuczka wcisnąć jedzenie, potrafi zażartować, nawiązywać do tych relacji, które później przez wyjazd do Stanów Zjednoczonych zostały zerwane, ale jest to naprawdę taka ciepła osoba, która naprawdę no, nie da się nie lubić.
今天人多齐呀，好久没这么聚了，奶奶就等着这一天呐。来，大口咬，哇，哈哈哈哈！
Innym aktorem, o którym warto wspomnieć, jest na przykład Matai, czyli ojciec Billy, który jest tak jakby no byłym alkoholikiem, człowiekiem, który jest bardzo zmęczony życiem. Jest on już przesiągnięty amerykańskim życiem. No właśnie w niektórych scenach też daje znać, że on już nie czuje się Chińczykiem, on jest bardziej Amerykaninem, a wraca do Chin i musi przestrzegać chińskich zasad. I to bardzo po tym aktorze widać. Zresztą no, naprawdę cała obsada zasługuje na ogromne brawa, bo nie znalazłem chyba nikogo, o kim mógłbym powiedzieć coś złego. No, wszyscy są autentyczni i naprawdę grają bardzo dobrze. Na szczególną uwagę zasługują także zdjęcia, bo są przepiękne. Pokazują po prostu no, panoramy chińskich miast, właśnie tych wielkich blokowisk, czy takich mniejszych osiedl starszego budownictwa. Ale z drugiej strony pokazują też te ekspresyjne zbliżenia na ludzi i te ujęcia spodobały mi się szczególnie, zwłaszcza podczas wesela, kiedy goście zajadają się różnymi potrawami, są zbliżenia na poszczególne osoby i są to przepiękne, przepiękne ujęcia. Na szczególną uwagę zasługują także ujęcia na przykład na pracowników restauracji, w której odbywa się wesele. Na przykład na kelnerkę czy na człowieka, który jest tancerzem właśnie lwa, bo na weselu nawet był tańczący lew. Na zdjęciach widać, że dla pracowników hotelu jest to tylko praca i no właściwie no, kiedy tylko mogą, usiądą sobie w fotelu czy zapalą papierosa, żeby odpocząć. A goście? No goście no, nie wiedzą o rodzinnej tragedii i bawią się w najlepsze, kiedy cała rodzina po prostu w tym momencie przeżywa ogromny dramat. I te zdjęcia naprawdę są przecudowne. Bardzo spodobały mi się też ujęcia z ulic, bo są to ulice właśnie takie typowo chińskie, pełne neonów. Czasami nawet bardzo, bardzo tak jakby można powiedzieć, że oklepanych, ale naprawdę świetnie ukazują te chińskie ulice, czy na przykład street food. Film naprawdę bardzo miło się ogląda i pomimo tego, że te blokowiska czy te ulice są takie surowe, to nie czujemy tego i po prostu dla mnie, dla sinologa właśnie wypatrywanie takich smaczków, takich rzeczy, o na przykład tutaj sprzedają jakieś buły na parze, czy właśnie jakieś szaszłyki, czy śmierdzące tofu, powodują, że się uśmiechałem i bardzo miło mi się to oglądało. Ścieżka dźwiękowa jest naprawdę melancholijna i podkreśla nastrój i widać, że współgra z tym filmem. Na pewno nie przeszkadza, a motyw przewodni, który jest taki bardzo spokojny, z delikatnym wokalem, jest naprawdę, naprawdę wysokiej klasy. Cóż, więc nie będę przedłużał, tylko powiem jedno. Jeżeli macie okazję, macie czas, to ruszajcie do kina, bo film pewnie niedługo wypadnie z repertuarów, a póki co jest nawet w sieciówkach, więc warto go zobaczyć. Jak dla mnie jest to jeden z najlepszych filmów 2019 roku i no chyba najlepszą rekomendacją będzie to, że poszedłem w czwartek, a dzisiaj jest niedziela i byłem na filmie drugi raz, tylko tym razem ze znajomymi, bo chciałem im też pokazać i im też się bardzo podobał. Film drugi raz podobał mi się identycznie jak pierwszy raz i jeżeli będę miał okazję, to obejrzę go pewnie jeszcze trzeci raz. I myślę, że jeżeli nie byliście w Chinach albo nie znacie tej kultury, wiele rzeczy może wydać się Wam odległych, obcych, ale nie bójcie się, bo właśnie główna bohaterka pomaga nam zrozumieć ten świat, ponieważ no, ona też jest tak jakby w tym świecie obca. Pomimo tego, że właśnie jest Chinką, Amerykanką chińskiego pochodzenia. Zostawiam Wam komentarze do Waszej dyspozycji. Jeżeli widzieliście film, to wyraźcie swoją opinię, ale nie wierzę, że komuś może się nie podobać. I cóż no, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już szybciej. Lećcie do kin, trzymajcie się i do następnego. Cześć!